Cześć, witajcie, jestem Marek. Dzisiaj wam pokażę <clears throat> takie riso. Co to w ogóle jest? Bez dodatku cukru, wiśnia i ryż. Nie wiadomo, co to jest. To sobie zobaczymy. Dobra, otwieramy. Otwieranko. A kurde! Muszę to zrobić poza nagraniami. Wróciłem. Otwarte. No to co? Zdrówko. Chociaż nie wiem, czy się mówi to przy jedzeniu. Przy piciu tak, ale powącham najpierw. Dziwnie pachnie. Zdrówko. Dziwne. No, ale dość dobre. Całkiem, całkiem. Ale powiem tak. Widzowie, nie każdemu to może zasmakować, bo to jest takie nietypowe trochę, że ryż jest połączony z czymś takim dość słodkim, a szczególnie właśnie z wiśnią. No, mi to akurat dość smakuje, ale nie wiadomo jak każdemu, ale ogólnie polecam. To jest w ogóle firmy Rubella. I polecam. Trzymajcie się ciepło. Cześć!